Uczniów Pana, kochajmy Pana, kochajmy Pana. Do Niego wszystko stworzenie, sercu Jezusa złóż dziękczynienie i swoje przed Nim zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Świat, w którym żyjemy, pochodzi od Boga. On jest jego Stwórcą i Panem. On dał początek gwiazdom, ziemi, roślinom, zwierzętom. Stworzył wszechświat i stale go podtrzymuje w istnieniu. Wszędzie bowiem na świecie spotykamy aktywne działanie Stwórcy. Na gwiezdnych drogach, w naszym systemie słonecznym, w dzień i w nocy, w odpływie i przypływie morza i w każdym życiu. Chrześcijanie, a także wyznawcy innych religii wierzą, że świat jest dziełem Boga, a nie jakiegoś przypadku. Dziełem odwiecznej mądrości, miłości i miłosierdzia. Pan Bóg bez świata jest doskonały i szczęśliwy. Dlaczego więc go stworzył? Bóg stworzył świat z miłości i pod wpływem nieskończonego miłosierdzia. Stwarzając świat, Bóg objawił swe doskonałości, jak mądrość, wszechmoc, dobroć oraz chciał podzielić się ze stworzeniami tą chwałą i szczęściem, jakie sam posiada.
Pismo Święte w wielu miejscach wyraźnie mówi, że Bóg stworzył świat ze swego miłosierdzia. Wszystkie ścieżki Pana to łaskawość, miłosierdzie i wierność. Mówi psalmista na razie ogólnie, obejmując wszystkie dzieła Boże, a więc i stwarzanie. W psalmie sto trzydziestym szóstym natchniony pieśniarz wymienia poszczególne dzieła Boże jako dzieła miłosierdzia Bożego, stawiając wśród nich na pierwszym miejscu stworzenie świata. Wysławiajcie Pana, bo dobry, bo na wieki miłosierdzie Jego, który uczynił ziemię nad wodami, bo na wieki miłosierdzie Jego, który uczynił światło wielkie, bo na wieki miłosierdzie Jego, słońce, aby władało we dnie, bo na wieki miłosierdzie Jego. Wiele jest tekstów w Piśmie Świętym, które wyrażają radość z powodu dzieła stworzenia i Bożej opieki nad nim. Bóg miłosierny nieustannie troszczy się o stworzenia, aby mogły osiągnąć swój cel. Każdy szczegół widzialnego świata zdradza miłosierną opiekę Boga. Każda istota głosi wraz z natchnionym mędrcem: miłujesz bowiem wszystkie stworzenia, niczym się nie brzydzisz, co uczyniłeś, bo gdybyś miał coś w nienawiści, nie byłbyś tego uczynił. Zostałam przeniesiona w duchu przed tron Boży, pisze siostra Faustyna. Widziałam moce niebieskie, które bez przestanku wielbią Boga. Poza stolicą widziałam jasność nieprzystępną dla stworzeń. Wchodzi tam tylko Słowo wcielone jako pośrednik. Kiedy Jezus wszedł do onej jasności, usłyszałam te słowa: napisz zaraz, co słyszysz. Jestem Panem w istotności swojej i nie znam nakazów ani potrzeb. Jeżeli powołuję stworzenia do bytu, jest to przepaść miłosierdzia mego. O Boże, jak hojnie rozlane jest miłosierdzie Twoje, a wszystko to uczyniłeś dla człowieka. O jak bardzo musisz kochać tego człowieka, kiedy Twa miłość tak czynna dla niego. O Stwórco mój i Panie, wszędzie widzę ślady Twej ręki i pieczęć Twego miłosierdzia, które otacza wszystko, co jest stworzone.
O mój Stwórco najlitościwszy, pragnę Ci złożyć cześć w imieniu tych wszystkich stworzeń i tworów bezdusznych. Wzywam cały wszechświat do uwielbienia miłosierdzia Twego. O jak wielka jest dobroć Twoja, Boże! Dziś sprowadź mi dusze kapłańskie i zakonne i zanurz je w niezgłębionym miłosierdziu moim. One dały mi moc przetrwania gorzkiej męki. Przez nie, jak przez kanały, spływa na ludzkość miłosierdzie moje. Jezu najmiłosierniejszy, od którego wszystko, co dobre pochodzi, pomnóż w nas łaskę, abyśmy spełniali godne uczynki miłosierdzia, by ci, co na nas patrzą, chwalili Ojca Miłosierdzia, który jest w niebie. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia swego na grono wybranych w winnicy swojej, na dusze kapłańskie i zakonne i obdarz ich mocą błogosławieństwa swego, a dla uczuć serca Syna swego, w którym te dusze są zamknięte, udziel im mocy i światła swego, aby mogli przewodzić innym na drogach zbawienia, by wspólnie śpiewać cześć niezgłębionemu miłosierdziu Twemu na wieki wieczne. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebany, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, świętych obcowanie,
Święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny.
ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny.
Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie Nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego, Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Miłosierdzie Boże, najwyższy przymiocie Stwórcy, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, niezgłębiona miłości Uświęciciela. Miłosierdzie Boże, niepojęta tajemnico Trójcy Świętej. Miłosierdzie Boże, w wyrazie największej potęgi Boga. Miłosierdzie Boże w stworzeniu duchów niebieskich.
Miłosierdzie Boże powołujące nas z nicości do istnienia. Miłosierdzie Boże ogarniające wszechświat cały. Miłosierdzie Boże darzące nas życiem nieśmiertelnym. Miłosierdzie Boże chroniące nas przed zasłużonymi karami. Miłosierdzie Boże dźwigające nas z nędzy grzechu. Miłosierdzie Boże usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym. Miłosierdzie Boże wypływające z ran Chrystusowych. Miłosierdzie Boże tryskające z Najświętszego Serca Jezusowego. Miłosierdzie Boże dające nam Najświętszą Maryję Pannę za Matkę Miłosierdzia. Miłosierdzie Boże w objawieniu tajemnic Bożych. Miłosierdzie Boże w ustanowieniu Kościoła Powszechnego. Miłosierdzie Boże w ustanowieniu sakramentów świętych. Miłosierdzie Boże przede wszystkim w sakramencie chrztu i pokuty. Miłosierdzie Boże w sakramencie ołtarza i kapłaństwa. Miłosierdzie Boże w powołaniu nas do wiary świętej. Miłosierdzie Boże w nawróceniu grzeszników. Miłosierdzie Boże w uświęceniu sprawiedliwych. Miłosierdzie Boże w udoskonaleniu świątobliwych. Miłosierdzie Boże zdroju chorych i cierpiących. Miłosierdzie Boże ukojenie serc udręczonych. Miłosierdzie Boże nadziejo dusz zrozpaczonych. Miłosierdzie Boże towarzyszące wszystkim ludziom zawsze i wszędzie. Miłosierdzie Boże uprzedzające nas łaskami. Miłosierdzie Boże pokoju konających. Miłosierdzie Boże rozkoszy niebiańska zbawionych. Miłosierdzie Boże ochłodo i ulgo dusz czyśćcowych. Miłosierdzie Boże korono wszystkich świętych. Miłosierdzie Boże niewyczerpane źródło cudów. Baranku Boży, któryś okazał największe miłosierdzie w odkupieniu świata na krzyżu, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który się miłosiernie ofiarujesz za nas w każdej mszy świętej, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który z nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy nasze, zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego, przeto miłosierdzie Pańskie na wieki wychwalać będziemy. Módlmy się. Boże, w którym miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane, wejrzyj na nas łaskawie i pomnóż w nas ufność w miłosierdzie Twoje, byśmy nigdy, nawet w największych trudnościach, nie poddawali się rozpaczy, lecz zawsze ufnie zgadzali się z wolą Twoją, która jest samym miłosierdziem, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Króla Miłosierdzia, który z Tobą i Duchem Świętym okazuje nam miłosierdzie teraz i na wieki.
Amen.
Miłosierny Ojcze, pełni ufności prosimy Ciebie, aby koronawirus nie siał więcej zniszczeń i aby udało się jak najszybciej opanować epidemię. Prosimy, abyś przywrócił zdrowie zakażonym i pokój miejscom, do których koronawirus już dotarł. Przyjmij tych, którzy zmarli na skutek tej choroby, pociesz ich rodziny. Wspieraj i chroń personel medyczny zwalczający wirus. Inspiruj i błogosław tym, którzy starają się opanować sytuację. Panie Jezu, lekarzu naszych dusz i ciał, czujemy się bezradni w tej sytuacji ogólnoświatowego zagrożenia, ale ufamy Tobie. Udziel nam pokoju i zdrowia. Matko Boża, chroń nas i opiekuj się nami. Prowadź nas w miłości do Twojego Syna Jezusa. Amen. Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święty Wincenty Pallotti,
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle drugi,
Módl się za nami.
Święta Faustyno,
Módl się za nami.
błogosławiony księże Michale,
Módl się za nami.
wszyscy święci apostołowie Bożego Miłosierdzia, módlcie się za nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.